Nie no, wszystko się jakby tutaj trzęsie, o co niby tu chodzi? Nie wiem, może faktycznie coś się tak szanie, może faktycznie ta gra nie jest taka kompatybilna. Detektyw. Osoba zajmująca się rozwiązywaniem zagadek, przestępstw lub tajemniczych wydarzeń. Może być postacią fikcyjną lub rzeczywistą, a jego głównym celem jest odkrycie prawdy poprzez analizę faktów, logiczne myślenie i obserwacje. Jego cechy charakteru to bystry i spostrzegawczy, inteligentny i logiczny, cierpliwy, dociekliwy, odważny i zdeterminowany, samodzielny, obiektywny, empatyczny i tym podobne. Jego zadanie to zbieranie dowodów i poszlaków, przesłuchiwanie świadków i podejrzanych, analizacja, analiza faktów i budowanie hipotez, odtwarzanie przebiegu wydarzeń, wykorzystanie logicznych rozumowań do rozwiązania zagadki, współpraca lub rywalizacja z policją oraz dążenie do ujawnienia sprawcy i przywrócenia sprawiedliwości. Detektyw pełni funkcję poszukiwacza prawdy i obrońcy sprawiedliwości. W literaturze, w filmie, może nawet i grze, jest symbolem rozumu, przenikliwości oraz moralnej odwagi. To dzięki niemu czytelnik, gracz oraz widz może przekreślić proces dochodzenia do prawdy krok po kroku od chaosu do rozwiązania. To właśnie jest przykładem ta gra. Tylko że jest pewien taki mały problem. Będziemy to rozwiązywać za grobu. Zależy, czy to akurat dobrze wypadnie, czy faktycznie wszystko pójdzie zgodnie z planem. Cóż, ciekawa nowość. A więc nie pozostało nic innego, jak tylko zacząć od razu. W sumie nie będę się pierdolił. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, oto ja, Bartekus M G D, a to jest gra Murdered Soul Suspect i jakoś kurde dziwię się, że w ogóle tutaj nie ma żadnego dźwięku. Wydawało mi się, że będzie jakieś takie fajne tło, ale zapewne jak nacisnę start. No, teraz dopiero jest. Nie no, ja się po prostu dziwię i dziwię, no dobra. Jak zapewne wiecie, jest to, można powiedzieć, wydana, no wiadomo, wydana gra od Square Enix, ale to jest tak jakby gra, słyszałem, że podobno ta gra jest jakby powiedzieć zapomniana. I wiadomo, lubię przepadać, przepadam za takimi grami detektywistycznymi, czy jak to tak się mówi, ale tym razem po raz pierwszy będziemy ugrywać, będąc duchem, zjawą, może jakbyś powiedzieć paranormalnym zjawiskiem, czy jakoś tak, bo widać właśnie po tych kulach, które właśnie dostaliśmy, zostaliśmy pewnie zamordowani. Tak, o, wiadomo o co tu chodzi i no to po takiej czapce to na pewno musi być detektyw. Akurat jest, można powiedzieć, naprawdę mnie to zaskoczyło, że akurat będziemy tak rozwiązywać w taki sposób, ale serio za światów? Zależy to, jak to wszystko wypadnie, ale jedno jest pewne, mogę, nie mogę się doczekać i wiadomo, wy też nie możecie się doczekać, co będzie się działo. A zatem nie będę się akurat przedłużać i chyba nie jest aż tak głośno, co nie? Powiedzmy, że nie. A zatem pora rozpocząć tą wielką przygodę.
I się przekonać, czy to faktycznie fabułka, tak jakby powiedzieć, realizacja zadania, które można... Wiecie co? Po prostu nie mam co powiedzieć, nie mam nic do powiedzenia. Po prostu zagłębię się to, to cholerstwo wspaniałą grę. I tyle w temacie.
A serial killer is terrorizing the normally sleepy streets of Salem.
This crude drawing of a bell has been left at the scene of several murders over the past few weeks.
Leading police to refer to the murderer as the Bell Killer.
We spoke with a public relations officer at the Salem.
Authorities are asking anyone with any leads to contact the S P D's anonymous tip line.
This picture of a bell, a calling card the police have yet to attach any meaning or significance to, has become synonymous with the hysteria surrounding his murders.
Leaving no clues and no leads for the police to follow. And no link between his victims.
You're saying there are no leads? No leads at all?
Grow up on the streets. You start thinking you're invincible. Nothing can touch you. You never really lose. Go to arrest some freak and find out you aren't as invincible as you thought.
What kind of name is Ronan?
That kid stole my wallet!
Time to make it official.
Ah, it hurts!
You steal my car, you pay the price.
Ronan O'Connor, you're under arrest for the assault and battery of Vincent Coulter.
Guilty on two counts of grand theft auto.
On the indictment of burglary.
Grand larceny and assault with a deadly weapon.
Let me take it.
I can't have my sister marrying some bum, right?
I do.
Oh, yeah, I do.
No. No, Julia. Stay with me, you hear me? Julia. No, stay with me! Stay with me!
Your family wore felonies like badges of honor. Now you think this new badge covers all that up? You're a fucking criminal. You need to slow down, man, right? This is crazy. If I didn't know better, I'd say you actually want to die.
Turn around. You're under arrest. How the hell did I survive that? Ah. Stay where you are, dirtbag. I'm coming back up. You have the right to remain silent. Any cop you throw out of a window will hunt you down and kick your ass.
Będę szczery, naprawdę się tego nie spodziewałem. Jesteśmy, akurat ogrywamy postać, który ma... był bandytą i ma jakby jest mocno utatu, u, u, sporo ma tatuaży na ciele, co można powiedzieć symbolizuje wiele kurde, rozdziałów, które przechodzi przez swoje życie. Ale może, może powiedzieć, naprawdę to robi to wrażenie. Ale sądąc po tym, co ja widzę, raczej chyba zginęliśmy, bo sądąc po, było to raczej z drugiego albo z trzeciego piętra. I sądąc po tym, to raczej jednak nie jest jakby to w trzydziestu F P S-ach. Dajcie chwilę. Nie, jednak nie ma tego ustawienia. No dobra, to chociaż trzeba jakoś sobie z tym przeżyć, co nie? Zależy jaka to, zależy ile lat już ma ta gra. Pora się przekonać, co to właśnie za ten... O ile pamiętam, właśnie mówi, że to jest seryjny zabójca. W sumie nie mam pojęcia, kto to może być, ale zwany jako Dzwonnik. Ciekawa nazwa. Dobra, to teraz otwórzmy.
Damn it.
Aha, rozumiem. I po prostu mam... Poważnie? Po prostu mam niby tak posterować?
The knob ain't even moving. It's stuck.
Nie. O Jezus Maria.
Watch it, lady.
To chyba nie to mieszkanie.
No. No. No, no, no.
A więc to jest to ciało. Dotknąć swojej twarzy, tak? Ciekawe, ja bym chociaż obczaił te tatuaże. Dobra, dotknijmy i... O!
I'm still alive. I can fix this. If I just get back in my body, then maybe, maybe I'll, I'll, I'll wake up.
Ja nie jestem pewien, że to tak zadziała. No dobra, spróbujmy na razie tak i... Czekaj, ja teraz dostosować. Okej, powiedzmy, że... O! Teraz dobrze działa. Teraz ręka. Czekaj, czekaj, czy dobrze robię? O! Teraz trzeba poprzesunąć. I teraz prosto w dół. I to powinno działać.
Come on. Someone had to hear that glass shatter.
Raczej nie... Dzień dobry. Panie pan dzwonnik. U, bereta. Eee... A za, Zara. A, rozumiem. Czyli można powiedzieć, byliśmy sparaliżowani, czy co? To dla mnie trochę dziwne. A co, co? Mamy reinkarnację, tak? Całkiem ciekawy kolor. Fajny zaświatów. Ale serio, bym jakoś, jakim cudem tak przeżyliśmy? Znaczy on przeżył. O, daje wiele. O, to było, było naprawdę mocne.
Get back! Get back here!
Raczej on nie widzi. Się kurde pokomplikowało. Dobra, to to co teraz? Jaki jest nasz następny ruch? Zgadnę. Sąd ostateczny? Właśnie widzę, ale serio, dlaczego niby takie... Niby tak ustawione na trzydzieści F P S ów, ale dobra. Wie co? Eee, Święty Piotrze, oto jestem. Bo, gdzie ta, ta brama, którą właśnie zastępujesz? Jakoś tego... Wow. Co to niby za ludzie? Niby inni wyglądają na ciemno, drugi na bardziej jaśniej. Mam nadzieję, że chodzi właśnie o jakby kolor duszy. To, a mam nadzieję, że nie chodzi o kolor skóry. Dobra, ale kto niby to tam jest? A, to pewnie jego żona.
Ronan? I can't believe it. I can't believe I found you.
Oh my God. Julia. I thought I'd never see you again.
You look good.
I've looked better. God, I've missed you.
I would give anything to be there with you. For us to be together again, but
But what? No. Oh, no, no, not again, not you. If you're not here, where are you?
it's the other side of the bridge.
Bridge? What, what bridge?
Where you are is a prison or a bridge. It all depends on how you see it. Either way, where you are isn't safe. Do you hear me? We need to get you across the bridge. You need to move on.
Move on. Is that where you are?
Don't worry about me. Something about your life isn't finished yet.
We don't have much time. Think. What about your life feels unresolved?
I don't know.
Figure that out. Now go.
No. Julia, you left me once and it destroyed me. Please, please don't leave me again.
We'll see each other again, love. Just save yourself.
No, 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 Julia! Don't leave me, Julia! Damn it!
Hello? Uh, there's a man in the street outside the Regal Apartments bleeding. He's been shot. Send an ambulance.
He's not breathing.
My friend says he's not breathing.
I can't feel a pulse.
There's broken glass everywhere and, and a lot of blood.
Oh, man. This is bad.
Yeah, I'll stay on the line until help arrives.
Powiem tak. Chyba jest jakby jeden sposób, który możesz przedostać się na drugą stronę, o ile to słyszałem, że musisz znać prawdziwą tożsamość tego, kto cię zabił. A ze względu na to, że to jest pseudonim dzwonnik i niestety to miał maskę, to nie wiadomo, kto to mógł być, więc to chyba jedyny sposób się przekonać. Dorwać dzwonnika. Zobaczy, jakoś się uda. Ale zatem mamy jakby porozmawiać, ale nie jestem pewny, czy to się uda.
Hey, man, can you hear me?
No raczej nie słyszy. Przecież jest w zaświatach. E, raczej to też nie podziała, ale próbujmy.
Lady, please.
Niestety tak nie działa.
Damn it. Hey, you. Hey, can you hear me? Come back.
Okej. To robi się naprawdę ciekawe, ale dobra, ale... Ech, kurczę, to trochę będzie z tym naprawdę wielki problem.
Dead person before.
Ja, zobaczmy, jak to, to wygląda. Jakim cudem to... Czekaj.
Is there anything else we can do?
To nie wiem, czekaj, to pa, więc... Parter, pierwsze piętro... O! Wypadliśmy z trzeciego piętra.
I hope.
No, raczej nie pomoże. Ile tu kul dostałem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i... Okej, tutaj jest jakiś pewien problem. On... Wiadomo, siedem kul to mogłoby dobić, ale... A czy to nie trafiło wprost do serca? No chyba, że ten bohater ma serce po prawej stronie.
He's a cop.
No. Jakie dzięki. O, bo zaraz mogę jakby to sprawdzić, a co to w ogóle takiego? E? A nie mogę? Hej, widać tutaj jakby wszystko. O, ty wiesz, że kręcę, ale wie ta wielka wieża. A nie, zaraz, to wieża radiowa. Ale to przecież to są jakby te szubienice, jakby ze dawnych czasów. To nie wiem, to z lat, nie, nie z lat wieku dziewiętnastego albo osiemnastego. Dobra, przejdźmy dalej i... Dlaczego niby to tak się kurde świeci? No, przekonajmy się już. O. Ale to ciekawe i przenikanie i... E, to jest... Bo ja kojarzę pręgierz lub dy... Wy.
Hmm. Czego niby to tak się trzęsie? U mnie nie będę się... Dobra, cóż, było minęło, to chociaż sprawdźmy, co tutaj ciekawego, ale... Nie no, wszystko się jakby tutaj trzęsie, o co niby tu chodzi? Nie wiem, może faktycznie coś się tak szanie, może faktycznie ta gra nie jest taka kompatybilna. No cóż, że... To jest. Niby takiego jest. To nie mam pojęcia. O kur... A no tak, przecież jesteśmy duchem, albo taką zjawą. A, czekaj, czyli mogę przechodzić przez takie zwyczajne, to takie sieci na kolorowo, a tak na szaro to jakoś nie mogę. A zaraz, to ja nacisnąłem spację. Czekaj, to mogę zrobić jakby inspekcję? Jakoś tego nie pokazuje. To trochę szkoda. Czyli mogę tak przejść spokojnie? Nie. O, jest dobrze. A mogę tutaj przejść? Tak, nic to nie pomaga. A, zapomniałem, to jako pręgierz lub dym się nazywa. O! Eee, do. Potęga rżącej mocy, o ile się nie mylę. Eee, dzień dobry, może byś tak poczekał na mnie? Halo? Eee, czy jest jakby... No, kurde, nie zatrzymaj się. Jest tu jakby... O, proszę bardzo. Szybko, szybko, szybko i... Hmm. Najwyraźniej ona ze mną nie współpracuje. Ale tutaj mogę sprawdzić, to... Hmm, całkiem ciekawe. Zaraz zobaczmy, co będzie ciekawe. O, na przykład, o, tutaj to mogłem. To raczej nie pomogło ci, ale... Jakiś plac zabaw. Ej.
Hey, why did you run?
It gets old, giving counsel to the new ones. Don't take it personal.
Running through walls, making things appear. You, you look like you've been here a while. You must know how this place works then.
<gasps> Works? This place isn't hard to understand. Figure out your gifts, and maybe you won't get trapped here.
Okej. To akurat ma wiele, wiele.
What do you want to know?
Dobra. Po prostu spytam się. Dobra, nie będę gadać.
Who are you? Looks like you've been here a while.
Me? I'm just someone like you. But hear me when I say this is no playground.
Serio?
You can rob yourself of your future, or others can do it for you.
Właśnie, a jak mam niby sobie przepaścić tą przyszłość?
I thought you had some...
No, I, I, I'm sorry, I, I don't understand what you're talking about. How could I rob my own future?
You're here to resolve something. You don't resolve it, you don't leave. Don't worry, that's pretty common.
Common? That's crazy.
Prawda?
A, dobra, mamy... O! Jakaś wskazówka w pułapce. Wskazówki. Tutaj są przechowane wszystkie wskazówki odkryte podczas śledztw. Często tu zagląda, by przypomnieć sobie o nich i o miejscach, w których je znaleziono. Jeśli doprowadzę tej sprawy do końca, utknę tu na zawsze. No wiadomo o co chodzi. Jakby duch dziewczynki, jakieś dodatkowe zadania. To jakby na jeszcze na trzy oznaki. Jakie jeden na trzy są jakby jeszcze dodatkowe, o, dodatkowe zadania. Możesz tu przejrzeć zebrane artefakty, badając Salem, czy chodzi o na, na, nazwę miasta. Wróć tu, aby sprawdzić swoją kolekcję. Uuu, przenikanie, opętanie, umiejętności detektywistyczne. Tego nie mogę zobaczyć. Szkoda. Tego nie mogę zobaczyć. No dobra. I na razie tyle i... Dobra, cofnijmy się i teraz zapytajmy się.
Don't be shy. Ask me anything.
Dobra, dobra, tylko chcę pytać, kim są ci inni?
What do you mean others can steal my future?
Demons. They were once like us, but lost themselves. They can never move on now, and exist only to consume those lingering here. Those like us.
I get you.
To, aha, jakieś zagrożenie ze strony demona. Jeśli nie będę ostrożny, pochłonie mnie demon. Zależy jaki. To, to... A. Dobra, już po co chodzi i...
What's taking so long? Cat got your tongue?
Zależy, czy ja umiem to wyczuć, ja skoro jestem duchem. To, to co masz na myśli, mówiąc dary?
What do you mean, gifts?
Your strengths in life are stronger in death. They become powers here. Some powers unique, some common. Possession, influencing people, manipulating the more fragile of ghostly objects to appear or disappear.
Hmm.
Strengths become abilities.
Ciekawe.
Huh.
Można powiedzieć, że zdobywamy, jakby powiedzieć, nowe supermoce. Ale dlaczego?
I thought you had some questions for me.
Tak, tak, właśnie. Dlaczego nie mogę przenikać przez wszystko?
The door just hit me, but I'm passing through other stuff. What is it with this place? I thought I'd be able to walk through everything.
We can't enter the buildings the people of Salem have consecrated, save through an opening. An open door or a window. But once inside, walls and doors hold no power over us. You'll know the ghostly objects we can't pass through by their blue glow. It will all seem logical in due time.
Hmm. Ale to kojarzę. Dobra, zdolności eteryczne. Talenty stają się mocami, niektóre są powszechne, inne mogą posiadać tylko ja. Całkiem ciekawe, czy... A, tylko jakby trzy na cztery, czyli mógłbym niby coś jeszcze zdobyć? Okej.
So, I need to figure out who killed me and stop him.
Mówiłem.
That's the way I can get out of here.
Well, best of luck to you.
Wait, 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 there's more I need to know.
Ej, co jest? Zgadnę, piekło.
Be careful out there. You never know what's waiting around the corner.
Weird.
Raczej przerażające. Okej, czyli mamy jakby niedokończoną sprawa. Facet, który zastrzelił mnie zimną krwią, czy to on jest moją niedokończoną sprawą? No oczywiście, że tak. Musi znać tożsamość. I... Nie, chyba tylko tożsamość, a jeśli chodzi o dowód, o tym dlaczego to robi, to chyba... Dobra, poszło to poszło. Okej, czyli tak, mamy tutaj niedokończona sprawa, zdolności eteryczne, zagrożenie ze demona i w pułapce. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe zadania, to mamy... O! A, teraz już mogę zobaczyć. I to e, przenikanie. Duchy mogą przenikać przez fizyczne obiekty. Duchy posiadają te opętanie. Posiadają umiejętność opętywania żywych istot. Opcji zaglądania, podsłuchiwania oraz wpływania stają się dostępne po opętaniu postaci. Aha. Umiejętności detektywistyczne. Ocenia się na podstawie liczby zdobytych odznak. Im więcej ich otrzymasz, ty jesteś zdolniejszym detektywem. No nie jestem pewien, czy tak to pomoże. Jeszcze ujawnianie. Możesz ujawnić kruche wspomnienia uciśnięte w tym wymiarze. Okej, czy będzie jakoś się świeci się na bardzo, na jakby na... Jakby na bardziej jasno? Dziwne, ale usuwanie to jakoś nie mogę tego wziąć? Nic nie mogę kliknąć, okej. Ale widzę tutaj naprawdę sporo. pięć na czternaście, jakieś jeszcze inne. Na siedem, trzydzieści dziewięć, osiem, osiem, kurde no. Naprawdę tego będzie sporo. No nic. Poszło to poszło. Czyli tutaj nic z tym nie zrobię, co nie? Ciekawe jak to przejdę. Hmm. A więc to... A. Okej. Czyli co, po prostu mam tak przychodzić, tak sobie spokojnie? No dobra. To sobie akurat poeksp... O! Wtedy jakoś mogę przydać się. Wtedy mogę przy... A no tak, nie mogę. To? To to ma być. Okej. No może jakoś na wszelki wypadek sprawdzę, co tu ciekawego będzie. O! O, to mogę usunąć. No dobra, zobaczmy, co tam mamy. I... A, czyli jakby... Czekaj, chcę się wrócić. E, Okej, ale no... No teraz to się zwiesiłem, kurde. Chciałem tylko... Ech, jeszcze raz. Ja tylko chciałem... No, znowu spacer, bo... My, no, kurde, znowu coś mi się nie idzie. Chciałem tylko właśnie po, poeksplorować wszędzie, żeby zaciekawić, co ciekawego tu znajdę. Ale to na razie widzę, że na razie tutaj... No tak, oprócz tego nie mam pojęcia, co to w ogóle jakieś gówno jest. To jest to robi się dziwne. Jeszcze na dodatek to. Co to w ogóle ma być? Co to jakby jakieś różne wizje, czy co? To może akurat tutaj coś sprawdzę. A zaraz, czy ja już tutaj byłem?
Chyba raczej nie. Zobaczmy, czy tutaj coś jest, ale widzę, że... Nie, tutaj raczej nic nie ma. O! No tak, to mogę sobie usunąć. Hej! Można powiedzieć, nawet robi... No dobra, teraz to akurat przejdę. Chciałem poeksplorować wszędzie, ale wygląda na to, że mi na to kurna nie pozwoli.
Seeing your own body lying on the street. It's like looking in a mirror you don't want to see but can't turn away from. And that's when you realize you no longer know which one's real and which is the reflection.
Jak zwykle.
Yeah, great idea, Baxter. Tamper with the evidence.
Serio?
Backup. Who needs backup? You shouldn't have tried to be one of us. Man, you were one dumb son of a bitch. <clears throat> Sir?
Hey, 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 Baxter, hey! Hey! Just get back to taking them statements. Come on.
Yeah, I'm the stupid one.
Look, this is not your scene, Lieutenant. Just pay your respects and move on, please.
Yeah. Maybe it's not my scene, but it is my case. Tomorrow it'll be my case, and the next day. Until we catch him. You do well to remember that, Sergeant.
Look, I'm just following Captain's orders here. You know the procedure when a family member is... Yeah, well, take all the time you need, L T.
I lost count of the times I wished you were dead. You do me a favor, con man. Tell Julia I miss her.
She knows, Rex. She knows. I need to find my killer's trail before it goes cold.
No dobra. Tak, dać ślad mordercy. Muszę zbadać tu wszystko, aby sprawdzić, czy dowiedzieć się czegoś nowego. Okej, no to raz rozpoczynajmy.
My eyes on Stewart's notepad. See what they've learned.
So did you did you see the man in the hood?
Yes. I saw him. He killed that man in the street.
In our city. Look at all these people. He's got a family, you know. It's like
It'd be nice to know what they're talking about. I gotta see if they found any leads that I don't already know about.
A więc tak, mamy jeszcze rozwiązać sprawę. Musisz najpierw poszukać wskazówek, sprawdzić podejrzane przedmioty i opętu ludzi, którzy mogą coś wiedzieć. O, zajebiście. I teraz jakby jest osiem na zero na osiem.
Clues here. Tell me something.
No dobra, to pora to sprawdzić. Ciąg dalszy nastąpi.